Neviim Ajaronim, Ostatni Prorocy, Ieshaiahu, Księga Izajasza, rozdział dwudziesty piąty, jeden. Jahwe Elohim moim, Ty wielbić Cię będę, wysławiać imię Twoje, boś dokonał cudu, postanowienie odległe stały się prawdą, rzeczywistością. Dwa. Boś obrócił miasto w gruzy, gród warowny w zwaliska, zamki barbarzyńców nie stanowią już miasta, nigdy odbudowanem nie będzie. Trzy. Przeto sławią Cię narody harde, grody ludów srogich obawiają się Ciebie. Cztery. Bo stałeś się twierdzą ubogiemu, twierdzą biednemu w niedoli jego, ochroną przed nawałnicą, cieniem od upału, bo była zaciekłość okrutnych, jako nawałnica na ścianę. Pięć. Jako skwar na stepie, wrzawę barbarzyńców przyciszyłeś, jako upał cieniem obłoku pieśń okrutnych przytłumiona. Sześć. I wyprawi Jahwe zastępów dla wszystkich ludów na tej górze ucztę z tłuszczów, ucztę z nalewek, z tłustości soczystych, z nalewek oczyszczonych. Siedem. I zerwie na tej górze zasłonę zawisłą nad wszystkimi ludami i oponę rozpostartą nad wszystkimi narodami. Osiem. Zniweczy śmierć na zawsze i zetrze Elohim Jahwe łzę z każdego oblicza i hańbę narodu swego odejmie z całej ziemi, gdyż Jahwe to wyrzekł. Dziewięć. I powiedzą w dzień ów: oto Elohim nasz, któremuśmy ufali, że dopomoże nam. Oto Jahwe, któremuśmy ufali, cieszymy, radujmy się pomocą Jego. Dziesięć. Gdy spocznie ręka Jahwe na górze tej, rozdeptanym będzie Moab w siedzibie swojej, jak rozdeptaną bywa wiązka słomy w kałuży gnojowej. Jedenaście. I wyciągnie ręce swoje w niej, jak je wyciąga pływak ku pływaniu, ale zniży on pychę jego mimo rozmachów rąk jego. Dwanaście. A warowne i wysokie mury twoje pochyli, poniży, powali na ziemię aż do prochu.
Rozdział dwudziesty szósty. jeden. Dnia onego śpiewaną będzie pieśń na ziemi judzkiej. Potężne miasto mamy, wybawienie ustanawia, niby mury i baszty. Dwa. Otwórzcie bramy, a niech wnidzie lud sprawiedliwy, co dochował wiary. Trzy. Umysł jego niezachwiany był. Zachowasz mu pokój, pokój trwały, bo na Tobie polega. Cztery. Ufajcie Jahwe na wieki, bo w Jahwe obrona wieczna. Pięć. Bo upokorzył mieszkańców wysokości, stolicę wyniosłą, poniżył ją, poniżył ku ziemi, pochylił do prochu. Sześć. Depce ją noga, nogi uciśnionych, stopy bezsilnych. Siedem. Ścieżka sprawiedliwych urównana, Ty, prawy, drogę sprawiedliwym torujesz. Osiem. Bo też na drodze sądów Twoich, Jahwe, czekaliśmy na Ciebie, za imieniem i wspomnieniem Twojem tęskniła dusza. Dziewięć. Duszę moją tęskniłem za Tobą w nocy, a duchem w mem wnętrzu szukałem Cię z rana, bo gdy sądy Twoje na ziemi się objawiają, sprawiedliwości się uczą mieszkańcy świata. Dziesięć. Oszczędzonym będąc niegodziwy, nie nauczy się sprawiedliwości. W kraju prawości broni bezprawia i nie baczy na majestat Jahwe. Jedenaście. Jahwe, podniesioną była ręka Twoja. Nie widzieli tego. Niech tedy widzą, że ze wstydem żywliwość Twoję dla narodu i rozjątrzenie, które wrogów Twych pochłania. Dwanaście. Jahwe, użyczysz nam pokoju, wszak i wszystkie sprawy nasze zdziałałeś dla nas. Trzynaście. Jahwe, Elohim nasz, zawładnęli nami panowie, okrom Ciebie, a jedynie za pomocą Twoją wysławiamy imię Twoje.
czternaście. Zmarli ci nie ożyją, cienie nie powstaną, boś nawiedził i wytępił ich i zgładził wszelką pamięć o nich. piętnaście. Rozmnożyłeś ten naród, Jahwe, rozmnożyłeś ten naród. Wsławiłeś się daleko po wszystkich krańcach ziemi. szesnaście. Jahwe, w niedoli wspominali Cię, wylewali ciche modły, gdy karciłeś ich. siedemnaście. Jako brzemienna, gdy się zbliża do porodu, jęczy, krzyczy w bólach swoich, takeśmy byli przed obliczem Twojem, Jahwe. osiemnaście. Poczęliśmy, boleliśmy, lecz jak gdybyśmy zrodzili wiatr, wybawienia nie sprowadziliśmy dla ziemi, a nie padli mieszkańcy świata. dziewiętnaście. Oby też ożyli zmarli Twoi, polegli moi powstawali. Rozbudźcie się, radujcie, spoczywający w prochu, bo jako rosa na ziołach będzie rosa Twoja, a ziemia zmarłych wyrzuci. dwadzieścia. Idź, ludu mój, wnijdź do mieszkań Twoich, a zamknij drzwi, drzwi Twe za sobą, skryj się na małą chwilę, aż przeminie gniew. dwadzieścia jeden. Gdyż oto Jahwe wystąpi z przybytku swojego, aby poszukiwać grzechu mieszkańców ziemi na nich. I odkryje ziemia krew swoją, a nie zakryje nadal zabitych swoich.